Mam bluzę z autosedno.pl. Siema, tu Autosedno. Dzisiaj pokażę wam 5 rzeczy, które mnie irytują. Przepraszam, 5 rzeczy, które mnie 5 najbardziej wkurzających rzeczy w BMW G21 w nowej serii 3. To się zmieniło w polifcie. Kiedyś tutaj był normalny taki joystick, taka wajcha do zmieniania biegów jak w ZF-ach tych 8 HP. Teraz jest taki joystick. Ja nie kumam, co to ma być, nie? Jest takie bezsensowne, bo na przykład jak gdzieś cofasz szybko, czy coś robisz, to chcesz jak najszybciej sobie zmienić bieg bez patrzenia, tu łapałeś gałę i było przesuwanie, nie? I raz, dwa wszystko szło. A w tym momencie to nie jest aż tak łatwe. I to cofam, cofam, nie? I sprawisz w joystick teraz. No k***a, nie? Ześlizgnął mi się palec, a nawet nie próbowałem. O, przed chwilą to nawet nie trafiłem, a nawet nie próbowałem zrobić tego źle. No, dużo wygodniejszy był taki zwykły joystick, ale podejrzewam, że to po pierwsze taniej, a po drugie gusta klientów nowych, którzy są Chińczykami czy innymi milenialsami. I dla nich pewnie to wygląda bardziej bajerancko, nie? Bardziej futurystycznie, że patrzcie, wsadzają swoich znajomych z korporacji, milenialsów innych do auta i o, moje auto nie ma skrzyni biegów, ale fajnie jest, nowocześnie, nie? Tak. Gówno. Kolejna rzecz, która jest niesamowicie wkurzająca i w takim codziennym użytkowaniu po prostu. Zobacz, pokaż tu proszę na zestaw przyrządów. Pamiętajcie, żeby wchodzić na autosedno.pl, autosedno.pl, gdzie są super koszulki, super bluzy, które sam zrobiłem, mega dobra jakość i jest darmowa dostawa. Tutaj macie taką ikonkę niby temperatury, która nie wiadomo czym dokładnie jest i warm-up tylko jak jest zimny. W poprzedniku w F30 był normalnie zegarek fizyczny z temperaturą oleju, a tutaj jeśli chcę sprawdzić temperaturę oleju, muszę wybierać na iDrive Home, potem następnie tutaj jechać, tu aż tak daleko, jest moje BMW i wtedy muszę sobie zrobić tutaj, a to jest mapa, sorry, moje BMW. Muszę, o, dopiero wtedy, jeszcze domyślnie się to nie pokazuje, tylko trzeba tu ustawić zawartość i dopiero wtedy tutaj mam temperaturę oleju, a za każdym razem, gdy chcę przestawić cokolwiek w radio na przykład, no to już mi to ginie. Sytuacja na drodze, że trzeba szybko przyspieszyć, bo zaraz coś złego się stanie, albo ostatni moment na wjechanie gdzieś, wiecie o co chodzi, nie mówię o jakiejś wyczynowej jeździe, tylko takiej zwykłej, codziennej. I chcesz szybko dać mu buta i dopiero wyjechałeś, chcesz wiedzieć, czy możesz, czy już w końcu jest nagrzany. To jedziesz, nie? Wczuwasz się już w sytuację, pełne skupienie, chcesz dawać buta, patrzysz, nie ma temperatury oleju i wtedy musisz szybko grzebać tu albo kliknąć back, dopiero wtedy jest, dopiero wtedy możesz wykonać manewr. Także to też po prostu utrudnia jeżdżenie tym autem na co dzień. Jak można było zepsuć coś tak prostego? Dlaczego to nie może być tutaj? Zamiast jakiejś ikonki warm-up, która nie wiadomo co znaczy, czy to jest temperatura wody, czy to jest temperatura jakaś oleju, może jakaś średnia z tych dwóch temperatur, nie wiadomo co to jest. Kolejna rzecz, która jest strasznie wkurzająca, to kamera cofania, cofasz sobie, ale sobie myślisz, a jednak muszę szybko zwiększyć nawiew i muszę to zmienić. O nie! Gdzie jadę? No wyłącza się kamera cofania, kiedy chcemy sobie przestawić to.
Kiedy chcemy sobie przestawić nawiewy. W momencie, w którym kręcimy kierownicą, na kamerze cofania też się obraca perspektywa. I to jest dezorientujące, bo właśnie przed chwilą prawie potrąciłem człowieka. Mam bluzę z autosedno.pl. Kolejna rzecz, która jest strasznie wkurzająca, to umiejscowienie i rozmiar lusterka. Bo daj na chwilę. W momencie, w którym ja chcę wjechać na rondo na przykład i centralnie w miejscu po lewej, gdzie spodziewam się samochodu, mam lusterko. I jeszcze ten słupek jest taki gruby. No słabo przemyślana kwestia widoczności. No ale trudno, przynajmniej lusterko jest duże. A teraz nie ma problemu, bo zamarzła szyba. Patrzcie, nie? To jest we wszystkich BM-kach chyba. Nie ma z tyłu na siedzeniu, nie ma żadnej kieszeni, ani siateczki, ani nic. Jest po prostu plastik. I nic tu się nie da włożyć. To jest takie niesamowite, że oni aż tak przycinają na tych autach, że to jest za dopłatą w pakiecie schowków. Nie wiem jak w tym, ale w poprzedniej trójce to była po prostu taka siateczka gumowa, nie? I oni... No nie ma tego w standardzie, co to jest? No, więc jest minus 2 stopnie i to jest właśnie temperatura, w której ten problem występuje. Patrzcie, nie? Włączę go. I teraz chcę sobie włączyć na przykład podgrzewanie przedniej szyby na maksa. O, akurat działa. Kurwa, jak na złość. No ale dobra, musicie mi uwierzyć, że jak jest tak zimno właśnie na dworze, wsiada z zimnymi rękoma i się chce dotknąć tego na przykład, albo tego, ten, to zamiast tego włącza się to. Z tego tytułu, że jakby cała ta ramka jest jednym przyciskiem fizycznym i ten cały przycisk fizyczny obsługuje te światła awaryjne. A to jak my klikamy tutaj, to tu musi wyczuć czujnik dotykowy, który już działa pewnie na jakiejś zasadzie z temperaturą związanej. Ale jako że tak zimne są dłonie i zimne jest to, to on tego dotyku po prostu nie wyczuwa i reaguje, jakby był całym tym fizycznym przyciskiem do włączania tego. I to jest właśnie strasznie wkurwiające. A czekaj, spróbuję położyć dłoń na czymś mega zimnym i zobaczymy, czy wtedy zadziała. Jak Rocky Balboa w szklankach pięści. Będę bić ludzi na ulicy, niepytanych. Znaczy spytanych o problem. Druga próba, jako że po prostu metoda badawcza była zachwiana. Teraz są zimne palce i co?
Czekaj chwilę.
A, jednak działa. No trudno, musicie mi zaufać na słowo wtedy. Dobra, i jeszcze jedna rzecz. Włączmy sobie jakieś radio na przykład. I słuchamy sobie na przykład radio, nie? Słuchamy sobie jakiejś fajnej nutki, nie? Super fajna nutka. Ale chcemy przestawić sobie klimę i co wtedy? Odtwarzają się nam takie dźwięki, nie? No nie wiem, to akurat już takie... Nie jest jakaś mega wada, ale mnie to po prostu osobiście wkurza. Jak leci muzyka, to one nie powinny być, no bo po co? I tak muszę się gapić na ten ekranik, żeby wiedzieć, co klikam. Więc to ma być takie niby potwierdzenie, nie? Dla mnie jakiś taki feedback, że kliknąłem, okej, był dźwięk. Ale to by miało sens, gdyby te przyciski działały tak, że ja się nie muszę na nie patrzeć, żeby je klikać.
Wtedy bym wiedział, że kliknąłem, że trafiłem, ale ja tak czy siak muszę odrywać wzrok od drogi i na nie patrzeć, nie? I jeszcze się tu podświetlają, więc nie wiem, po co dodatkowo jest ten dźwięk, który jest notabene strasznie wkurzającym wyborem tego dźwięku. Wejdźcie na autosedno.pl. Prosiliście mnie o te ciuchy, to macie. Pisaliście mi w komentarzach, chcecie koszulki moje, chcecie moje bluzy, więc wejdźcie na autosedno.pl i kupcie sobie. Dzięki wielkie Państwu. Darmowa dostawa jest zawsze na wszystko. Dziękuję.
Jesa.
Dzięki.